Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV i kolejny odcinek czterech ciekawostek z Fallout cztery, gdzie przyglądamy się różnym lorowym smaczkom, lokacjom, bohaterom oraz nawiązaniom do popkultury w tej grze. Dzisiaj zabiorę was do mojego ulubionego miejsca we wspólnocie, mianowicie poza nią, do Far Harbor, chociaż naszą podróż zaczniemy jeszcze w Massachusetts. Także zostańcie do końca, miłego oglądania. Najczęściej malowany budynek w Ameryce. Szopa położona w pobliżu domu państwa Nakano wzorowana była na Motif Number One, replice chaty rybackiej z tysiąc osiemset czterdziestego roku. Znajduje się ona w Rockport, w północnej części Massachusetts, co odpowiadałoby położeniu na mapie Fallout cztery. Chata znana jest szerzej jako najczęściej malowany budynek w Ameryce. Bardzo dobrze zaznajomieni są z nim studenci sztuki i historii sztuki. W latach czterdziestych dziewiętnastego wieku Rockport stało się miejscem zamieszkania dwóch grup, rybaków oraz artystów. Wygląd oraz podkreślające go oświetlenie sprawiło, że stała się popularnym tematem dla okolicznych malarzy i rysowników. Określenie motyw numer jeden przypisuje się Lesterowi Hornsby'emu, jednemu z nich. W latach trzydziestych dwudziestego wieku John Buckley urządził w chacie swoją pracownię. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku sprzedał ją miastu, które dołożyło wszelkich starań, by zachować ją w jak najlepszym stanie, wewnątrz jak i na zewnątrz. Niestety w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku zamieć śnieżna okazała się silniejsza. Okolice Bostonu pokryła siedemdziesięciocentymetrowa warstwa śniegu. Burza zabiła sto osób, a cztery i pół tysiąca zostało rannych. Dotknęła północno-wschodnie Stany U S A. Jako że chata miała ogromną wartość historyczną, w jej miejscu zbudowano dokładną replikę, która stoi po dziś dzień. W Fallout cztery znajdujemy tam holotaśmę Kazumi, która wyjaśniła przyczyny swojej podróży do Far Harbor. W rzeczywistości dookoła znajduje się tętniące życiem miasteczko. W grze nie ma po nim ani śladu. Todd Howard to miłość, Todd Howard to życie. W kaplicy Dzieci Atomu, do której prowadzi nas tajemnicza zjawa w zadaniu Wizję we mgle, znajdziemy tablicę Mendelejewa, czy jak kto woli układ okresowy pierwiastków, w którym jednak brakuje kilku pozycji. Są nimi Flerow, Moskow, Livermore, Tenes oraz Oganesson. Jednak, drodzy widzowie, zadajmy sobie jedno ważne pytanie. Kogo to obchodzi? Ze względu na niską rozdzielczość obrazka możecie ominąć prawdziwą ciekawostkę, która znajduje się między symbolami pierwiastków a tytułem. Tekst, który zostawił jeden z pracowników Bethesdy, w którym śmieszkuje z Todda Howarda. Brzmi on: Todd Howard is amazing. In everything his hands touch. No kidding. Zgadzacie się? Bo ja tak.
Taniec kapitański. Mieszkańcy Far Harbor nie należą do najbardziej towarzyskich osób na świecie. Do przybyszów z kontynentu podchodzą z ogromnym dystansem i nieufnością. Powodów jest kilka. Począwszy od niemiłych doświadczeń z przeszłości, gdy ci nadużywali ich gościnności, by na koniec okazało się, że są mordercami, złodziejami, gwałcicielami albo religijnymi fanatykami, po to, że Harborczycy zwyczajnie uważają się za ludzi twardszych niż inni. Nieustanna walka z morderczą mgłą ukształtowała ich charaktery. Pustkowia nie są najlepszym miejscem do życia, ale w porównaniu z wyspą Mount Desert to spacerek. By zyskać szacunek, nie wystarczy latać jak piesek za kolejnymi zleceniami od mieszkańców miasteczka. Należy udowodnić swoją wartość, to, że jesteśmy w stanie przetrwać. Nie na kontynencie, ale na wyspie, we mgle. Okazja co do tego pojawia się po wykonaniu trzech zleceń dla Avery, marynarz i Cassie Dalton w ramach zadania Życie na krawędzi. Wtedy to lekarz, Teddy Wright, opowie nam o tak zwanym tańcu kapitańskim, rytuale mieszkańców wyspy, w którym to najdzielniejsi śmiałkowie mierzą się z okolicznymi bestiami. Osoby, które ukończą taniec, mają prawo otrzymać tytuł kapitana i stanąć na czele społeczności. Co prawda nie nasza postać. My zyskamy tylko szacunek i unikatową czapkę. Podczas tańca mierzymy się z kolejnymi falami błotniaków, a na sam koniec stajemy do walki z królową. Całe zajście obserwuje świadek. Jedyny ocalały jest pierwszą osobą od ponad trzydziestu lat, której udaje się ukończyć wyzwanie. Po wszystkim w centrum Far Harbor urządzone zostaje przyjęcie na naszą cześć. Ostatni rybak na wyspie. Po wykonaniu wspomnianego przed chwilą zadania, podczas rozmowy z Mitchem, barmanem w desce ratunkowej w Far Harbor, za namową swojej pracownicy Debbie, mężczyzna poprosi nas, byśmy sprawdzili, co słychać u jego upartego wujka Kena, który zamieszkuje samotnie dawne centrum dla gości w Parku Narodowym Acadia. Rodzina staruszka zamieszkiwała obiekt od siedmiu pokoleń, a samą wyspę jeszcze dłużej. Niestety w końcu został sam. Jest on ostatnim z tutejszych, który nie wycofał się na molo. Uważa, że gdyby to zrobił, zhańbiłby swoich przodków. Ken to osoba dosyć ekscentryczna i aspołeczna, z wyraźnymi objawami paranoi, ale nie ma się co dziwić, skoro jego najbliżsi sąsiedzi to zmutowane bestie z mgły oraz oszalali traperzy. W porównaniu z nimi gość wydaje się normalny. Przetrwać udało mu się tak długo dzięki sprytowi. Dookoła znajduje się pełno pułapek. Kondensatory chronią go przed mgłą. Mimo wszystko w ramach zadania oblężenie możemy przemówić mu do rozsądku za pomocą retoryki, czy też charyzmy, bo to jednak czwórka, przez co zdecyduje się on zamieszkać w bezpieczniejszym Far Harbor. Nie będzie jednak zadowolony z tego faktu. Były cztery punkty? Były. Także dotarliśmy do końca tego filmu. Dajcie znać, gdzie powinienem udać się w kolejnym odcinku tego cyklu. Dziękuję wam za to, że wpadliście. Trzymajcie się. Cześć.